Kilka osób prosiło, żebym przedstawił swoją kolekcję lotek. No to lecimy. Loxley najpierw. Nasiry, Scarlett, Tuki, dwie sztuki tak jak u Nasirów, Robiny, później Matthew Edgar, Massacre, Mission, Axiom, Kronos, Nightfall, lotki Martina Luckmana, od Trinidad Devon Petersen Phase 1, Shot Mindaugas Barauskas, Unicorn, Kciuk, Kalen, Klassen DNA, Soft, Gary Anderson Phase 3, Soft i Steel, jakieś softy randomowe z Darts Cornera, Smoothies 21 gram od Designy także taka replika lotek Gary'ego Andersona Kanada, od Cosmo Jack Main, Monster Jelle Klaasen, McKicksy Michaela Van Gerwena, Christian Kist od Winmau także Van Gerwen w wersji soft 20 gramów, Raymond van Barneveld od Targeta, Adrian Lewis Pixel i na koniec Sebastian Białecki. Trochę tych lotek jest, z darterskim pozdrowieniem.